Cześć, witam Was na kanale Trening Fitness, tutaj Paula. Mamy sezon grillowy w pełni, dlatego dzisiaj zapraszam Was na przepisy na Fit Grilla. Chcę Wam pokazać, że ta impreza nie zawsze musi kojarzyć się z kiełbasą, karkówką czy inną tłustą, ciężką potrawą. Pokażę Wam trzy moje patenty na bardzo smaczne, szybkie grillowanie. Mamy dzisiaj kurczaka, grillowanego tuńczyka oraz szaszłyki z tofu. Zabieram Was teraz do kuchni i pokażę, jak to wszystko przyrządziłam, a zaraz po tym zabieramy się za grillowanie. Zostańcie ze mną, pamiętajcie, że jeśli ten film Wam się podoba, to koniecznie zostawiajcie kciuki w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być cały czas na bieżąco z wszystkimi nowościami.
Ok, i zaczynamy od zamarynowania udek z kurczaka. Bierzemy sok z cytryny, oliwę z oliwek, czosnek przeciśnięty przez praskę, do tego sól, pieprz, paprykę słodką, curry i oregano. Dokładnie obtaczamy udka w marynacie. Ja dodałam jeszcze kilka gałązek rozmarynu dla uzyskania jeszcze większego aromatu. Całość zawijamy folią i wkładamy do lodówki na co najmniej godzinę, ale tak naprawdę im dłużej, tym lepiej. Ok, następnie zabieramy się za szaszłyki z tofu. Przygotujcie tofu naturalne, do tego oliwę z oliwek, czosnek przeciśnięty przez praskę, sos sojowy, miód, musztardę, sól, pieprz, paprykę słodką, odrobinę papryki wędzonej i z warzyw użyjemy papryki czerwonej, młodej cebuli oraz pieczarki. Mieszamy teraz wszystkie składniki marynaty. Tofu kroimy w dużą kostkę, wrzucamy do pojemnika, dokładnie obtaczamy marynatą i tak samo jak kurczaka wstawiamy do schłodzenia minimum na godzinę.
Mam już przygotowane warzywa, papryka, pieczarki i cebulka oraz zamarynowane tofu. Teraz składamy to wszystko w szaszłyki. Naprzemiennie, nie ma to, słuchajcie, jakiegoś większej, większego znaczenia. I tak jedziemy z całą resztą do końca. Szaszłyki są już gotowe i idziemy grillować.
Ale zanim to przygotujemy ostatnie danie, czyli tuńczyka. Możecie użyć tuńczyka świeżego lub rozmrożonego. Sól, pieprz i zielone pesto, ale to dodamy dopiero po zgrillowaniu.
Przechodzimy teraz do grillowania. Słuchajcie, najwięcej czasu będzie potrzebował kurczak, więc od tego zaczniemy. Na drugim miejscu szaszłyki i na sam koniec wrzucam już tuńczyka, dlatego że go podsmażamy dosłownie trzy cztery minutki na grillu. Czas pieczenia mięsa będzie zależał od tego, na jakim grillu grillujecie i jaką ma moc, czy jest to grill węglowy, elektryczny czy gazowy, także sprawdzajcie temperaturę, żeby wszystko nam się udało. Zaczynamy.
Po zgrillowaniu tuńczyka oprószamy go solą, pieprzem i smarujemy odrobiną zielonego pesto. I tak prezentuje się już całość. Mam nadzieję, że Wam się podobało i wypróbujecie te dania na swoim grillowaniu. Życzę Wam owocnego sezonu grillowego. Dzięki bardzo za dziś i zapraszam na kolejne odcinki z fit przepisami i oczywiście treningami. Do zobaczenia.